Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć własny awatar online w aplikacji S P studio kropka D E. Zapraszam. Edytor awatarów, o którym mowa, o którym wspomniałem, ma adres S P studio kropka D E i mamy tutaj możliwość tworzenia, kreowania z gotowych elementów różnych awatarów. Zachęcam do tego, żeby na początek spróbować stworzyć awatar z samym sobą, czyli stworzyć coś, co jest charakterystyczne dla Was. Jeżeli dziewczyny mają kitki, dwie chociażby, albo jedną, albo chłopaki noszą okulary, czapkę jakąś ktoś nosi, albo jakieś inne ma elementy brwi, jakieś szerokie, albo wąskie, albo uszy odstające, albo nieodstające, albo kolor włosów blond, albo ciemny i tak dalej, żeby spróbować siebie stworzyć tutaj jak najbardziej podobnego z tych dostępnych elementów, a później oczywiście olbrzymią kreatywnością się wykazać i stworzyć różne, e, różne efekty, różne elementy, tak chociażby jak mój tutaj jakaś hybryda, e, tutaj jakiegoś Yetiego łącznie z, z ciałem z łusek. Więc możemy się tutaj bawić tymi wszystkimi elementami. Mamy tu kilka kategorii, które są podzielone jeszcze na podkategorie, czyli, e, chociażby tutaj w ogóle ciało, e, oczy, e, znaczy usta, tu mamy podkategorię oczu, brwi, nosów, uszu i tak dalej, i tak dalej. Możemy tutaj tworzyć różne elementy, tworzyć różne, e, różne postacie. To, co chcę też tutaj pokazać, to to, jak edytować i jak zmieniać różne elementy, czyli ten przycisk tutaj, yy, przycisk ołówka, gdzie pierwsze mamy wszystkie elementy, które są aktualnie użyte na, w naszym awatarze, więc jeżeli nie chciałbym tutaj, e, tej buzi z sierścią, klikam nią i mamy tutaj możliwość usunięcia tego elementu przez klawisz Delete. Mogę też zmieniać kolory, czyli, e, w zależności od elementu możemy zmieniać jakiś kolor, jeden bądź dwa, e, albo różne tutaj stosować inne rzeczy w zależności od danego elementu. Czyli mógłbym zmienić na przykład kolor tutaj, tych, tej sierści. Mógłbym, mogę też tutaj klawisz back wraca, mogę zmienić tutaj też ten nos, czyli dwa elementy mogę akurat tym zmienić. Możemy odbijać to lustrzanie, obracać i tak dalej, ale też usuwać elementy. Więc w ten sposób możemy działać, modyfikując tutaj jeszcze, oprócz tego, że wrzuciliśmy coś na awatar, to jeszcze parametry tego. Możemy też wyczyścić szybko, aby stworzyć kolejny awatar. Możemy szybko kliknąć Clear Stage i wtedy usuwa nam się całość obrazka, możemy zakopiować na nowo. A tutaj szybciutko stworzę jakąś postać i pokażę, jak można ją zapisać.
Biorę ją może w koszulkę i jakieś spodenki. Ok, mam jakąś postać. Dodam jej jeszcze może uszy. Jeżeli chcecie zapisać taki projekt, to mamy dwie możliwości. Pierwsze to klikam w dyskietkę i pobieram, e, pobieram ten obrazek na dysk. Mogę tutaj, jeżeli zgadzam się tutaj z, z licencją, mogę kliknąć, że z prośbą o to, żeby usunąć ten znak wodny, czyli tutaj ten s p studio kropka d e. Mogę kliknąć, wtedy tego nie będzie, tylko tam zapoznajcie się z licencją, czy to wolno wtedy to wrzucać, czy nie wolno. Ale e, tutaj do zabaw możemy po prostu to sobie kliknąć Download as Image i pobieramy to na dysk, zapisując plik. Druga rzecz, która pomaga nam współdzielić się tymi plikami, bawić się, pokazywać innym osobom w szybki sposób, to wysłanie linku do naszego projektu. Więc klikam Copy the link. Jeżeli ten link się już skopiował, to gdzieś w osobnym programie mogę wkleić go na jakiś czat chociażby, jeżeli używamy jakichś narzędzi online do chociażby narzędzi Google'a, czy jakiegoś Classroomu i tak dalej, możemy wklejać tam linki i każdy podzieli się swoim awatarem. Więc te linki są strasznie długie, tym się nie przejmuj, bo każda postać ma tu zakodowane wszystkie rzeczy, jakie ma ubrane, co ma, jak wygląda, w jakim kolorze i tak dalej, więc te linki są strasznie długie, ale tym się po prostu nie przejmuj, jako do zabawy może to działać. I jeżeli chcesz coś zmodyfikować i stworzyć następny awatar, po prostu zapisz ten link, który tutaj masz, skopiuj go sobie w jakieś miejsce, wklej gdzieś, czy do pliku, czy właśnie podziel się nim w Classroomie, czy w jakimś innym narzędziu. Zmodyfikuj swój obrazek, czyli tutaj każda modyfikacja, teraz klikam w ten ołóweczek, zmienię kolor skóry, na przykład na taki i teraz już, jeżeli zapiszę, ponownie kopię link, skopiuję link, to już mam drugi obrazek. Tamten już jest gdzieś sobie zapisałem wcześniej, mam go w tym linku zapisany i teraz już zmiany są wprowadzone bezpośrednio w ten link i on już jest do najnowszej wersji, którą widzę na ekranie. Tak to działa. Zachęcam Cię do eksperymentów, do zmian tych wszystkich tutaj parametrów. Twórz ciekawe awatary, e, różne, spróbuj stworzyć siebie, to przede wszystkim, ale spróbuj też potworzyć coś ciekawego, co, co po prostu będzie czy śmieszne, czy zabawne, czy, czy ciekawe. Powodzonka!